Tomasz Lis, Fakty, witam Państwa. Przedwczoraj fakty z Bagdadu, sprzed Placu Raju, dziś sprzed słynnej bramy Isztar prowadzącej do Babilonu, uznawanego w starożytności za bramę raju. Dziś w tym niezwykłym miejscu amerykańscy Marines przekazali międzynarodowym siłom pod polskim dowództwem kontrolę nad środkowym Irakiem. Po sześćdziesięciu latach polscy żołnierze znowu rozpoczynają misję nad Tygrysem i Eufratem. To od zakończenia drugiej wojny ich największa zagraniczna misja i zapewne najtrudniejsza. Tomasz Sekielski. Najwyższym przedstawicielem polskich władz obecnym dziś w Camp Babylon jest minister obrony Jerzy Szmajdziński. Panie ministrze, dziękuję, że znalazł pan dla nas czas. Dzisiaj prezydent Kwaśniewski powiedział w Polsce w radiu, że yy, mogą być ofiary. Czy pan uważa, że polskie władze zrobiły wszystko, co możliwe, by przekonać Polaków, że to jest słuszna misja, a b, że rzeczywiście może zdarzyć się coś złego?
Dobry wieczór. Tak, jestem przekonany, że nasza argumentacja trafiła do większości polskiej opinii publicznej, że stajemy się wiarygodnym sojusznikiem, że walka z terroryzmem to nie tylko deklaracja, ale realna praktyka.
Jeśli można troszeczkę głośniej, bo ja nie wiem, czy ten dźwięk dochodzi przy tych wszystkich śmigłowcach, wozach opancerzonych.
Jeśli chodzi o drugie pytanie, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bez nas nie odjeżdżać do Warszawy.
Dobrze, nie
Dziękuję bardzo. Minister Jerzy Szmajdziński był gościem Faktów. Dużo mówimy o tym, co grozi polskim żołnierzom, ale w tym momencie powinno się im chyba życzyć, by każdy dzień wyglądał tu tak, jak ten, który właśnie mija. W Bagdadzie jest Maciej Woroch. Maćku, nie obyło się dziś bez incydentów, ale jak na iracko-bagdadzkie standardy było chyba w sumie bardzo spokojnie.
Rzeczywiście tak, incydentów dzisiaj w Bagdadzie nie było. Wspomniałeś o tych standardach. Było słychać strzały, ale je tutaj słychać codziennie. Chodzi tylko o to, że sklepikarze, właściciele restauracji pilnują własnego dobytku.
Do Iraku i do Babilonu wrócimy za kilka minut. Teraz Warszawa, informacje z kraju i Marcin Pawłowski.
Witam Państwa, Fakty z kraju. Zaczynamy od przyszłorocznego z kraju. Wróćmy do wydarzenia dnia otwarcia polskiej strefy w Iraku. Tomasz Lis jest w bazie Babilon.
Witam ponownie z Babilonu. Tu wciąż jest grubo ponad trzydzieści stopni, co daje Państwu wyobrażenie, co działo się mniej więcej dziesięć godzin temu, co dzieje się codziennie i z jakimi problemami borykają się teraz nasi żołnierze. A ponieważ wszędzie tu latają jakieś koszmarne meszki, to z kolei jest zapowiedzią tego, co będzie tu się działo za kilka tygodni, gdy rozpocznie się pora dziś z Babilonu. Bardzo dziękuję polskiemu wojsku, które we wszystkim nam, dziennikarzom, bardzo tutaj pomaga. Trzymamy kciuki za naszych żołnierzy w imieniu nas wszystkich, tu w Iraku i w Polsce. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro już z Warszawy.